Siemanko, z tej strony Cedric, dzisiaj ze mną jest.
Mardek kropka p l.
I oto jest seria
Z modami przez świat.
Psa.
W końcu po oczekiwanej y, przerwie z Minecrafta na modach postanowiliśmy coś nagrać.
Tak. Masz tu patyki i drewno.
I czekaj, może bym zabił troszkę świnek.
To. Yy, to. I to. Gdzie tu jest ta jaskinia, którą mówię? A tu.
Tutaj.
Okej. Raz. Z modami przez świat. Zastąpia to...
Serię Minecraft z modami.
Ta. Z przyczyn to nasza sprawa.
Na, na, naturalnych. <laughs>
Koper.
Będziesz wrzucał jeszcze jakąś muzę w tle, czy coś? Bo ja bym wrzucał.
Może coś się wrzuci. Minecraft Forest.
No też jest fajne. O chłopie, wiesz jaka to jaskinia zajebista? Chodź tu dalej. Wyjdź stąd i ci pokażę jak.
Może bym pierw zebrał trochę tej. Wiesz. Trochę kamienia.
Ale wiesz, tam jest kanion.
Na razie tu się osiedlimy, wiesz? <coughs> Przepraszam za to. Amber.
Ta, i kop go najlepiej.
No, żeby, zni żeby zniszczyć, nie? Ile masz kopru?
Kopru nie kopię drewnianym, bo nie wykopię.
czternaście. Co to jest to?
Czekaj.
Nie mogę się przyzwyczaić.
To jest uran.
A to się przydało platyna. Wow, mówiłeś rzeczywiście, że tam jest. Mogę kopać tym? Nie mogę. A nie mogę. Rzeczywiście. Jaki jest poziom? Ale potworków tu nie ma, lol.
No nie, ja słyszę już szkieleta.
Tak?
No.
Wsiąść do pociągu.
Co ci się dzieje?
Nie wiem, dzisiaj coś takich.
Ja tu obczajam, czy coś mi tu nie rypnie.
No i nadal zrypa.
A tu chłopie zajebisty epicki kanion. Chodź tu zobacz.
Zaraz, chłopie.
Tu masz schody. A gdzie ty jesteś? Epi epic, nie?
No, o, szkieleta słyszę, czyli są mobki. My na razie tu się osiedlimy.
Spoko.
No dzięki, że mi. No. Posuń się.
Z dupę, nie?
To może wykopmy... E, tu masz dziurę do góry.
Ale nie, czekaj, y, tu będzie trzeba tak zaszyć i tutaj zamieszkamy. Na razie, co to to?
Dobra. Dobra, spoko. A może ja polecę po jakieś drewienko. Albo coś. Nie wiem.
Oczywiście Trika, Peter, Kapi.
Trikapitator.
No, ja tylko coś wypowiedzieć nie umiem.
Ja tu patrzę, obczaję teren. Jakby co? Mm.
Hej.
Dobrze, to ja lecę już do ciebie.
To leć.
I planuję jeszcze zrobić wspólny kanał z Cedriciem.
Y, ty plan...
Ty wiem, teraz ci chciałem na odcinku powiedzieć. <laughs>
Ty planujesz?
No. Zrobiłem taki wspólny chłopie zajebisty, wiesz, subów się człowiek.
Ja tam nie wiem.
A dlaczego na cztery?
Będziemy nagrywać... Ej, ty masz jeszcze Agę? Tylko nie mów jak, co to jest.
Ehm, chyba tak, gdzieś.
To można bez tego nagrać. Jeszcze jakby tylko. Tylko cicho, nie, nie mów nic.
Dobra, ja tu stawiam.
Może z tego nagramy, może nie.
A Agatę znam, znam Agatę. I to nie jedną.
Ale nie, nie, tylko wiesz, o co chodzi.
Wiem, to...
Masz drewno, zrób crafting, bo mam yy, półtorej stak, staka tego. Yy, ko kobla.
Może ja sobie zrobię tak.
Masz tu kobla, masz tu kobla.
Kill off. I czekaj, mieczyk.
Zrób mi kilof, mieczyk.
Mm, tak, to czekaj, nie.
I zrób piec od razu, jak ci starczy.
O,
Tutaj masz jeszcze. Już się noc robi. Chyba, nie wiem.
nie jeszcze. E, masz łap? Gdzie ty jesteś?
Ej.
Junior sexy.
To zniszcz, to zniszcz.
A to moje.
Zniszcz ten number.
Razem.
Może nic nie wyleci, ale to wszędzie znajdziemy praktycznie. Ty, kobel wyleciał. <laughs>
<laughs> No, nie, bo tu jest. Tu było.
Czekaj, tutaj tak do góry o jedno jeszcze i będziemy murować.
Pasuje to jakoś
Może się zrobi jeszcze serię na hardcore. Weź mi rzuć kobla albo muruj.
hard, hardcore z modami. <laughs>
No, na jeden sześć albo siedem. No, a ten alfa. Tu nie tak. Tu jeszcze o jedno będzie szło.
Show z drabinkami.
<laughs>
A tutaj taka drabinka, nie?
Co jesteś zrobić? A masz?
Nie, ale po lecę zebrać... A, fajnie, bo drewna nie ma.
No to poleć.
I believe I can fly. <laughs> Właśnie, ubiję troszkę krówek, żeby było amcio.
Ja na razie głodny nie jestem. Ej.
Co?
Trzeba nie umieć w Minecrafta. Zginąć... Zgin, ginąć cały czas na... Ej.
Czekaj, czekaj, cicho, cicho.
Ej.
Mam żelazo.
Ej.
No.
Trzeba nie umieć grać w Minecrafta. Trzeba ginąć cały czas na peaceful, nie?
<laughs> No. <laughs> Spadając z górki.
No.
Albo ten, e, takie coś wymyśliłem. E, twoja stara niszczy kobel na e, tym, na adventure. <laughs>
Suche.
Czekaj, mam coś?
Może chodź tutaj.
Już czekaj, tylko wykopię kwarc. O fuck, o fuck, o fuck. Creeper i zombie, creeper i zombie.
No to uciekaj.
Dobra, już po nich.
Pewnie ich detonował. Co my dzisiaj mamy? Aha, czwartek. Ej, ja y, jeszcze wiem, z czego będzie, y, be, możemy nagrać.
Z czego?
Z gry podobnej do Heroesa. Tylko lepszej. Masz żelazo, nie? To,
A to już mam sześć.
to zrobisz kilo i ten uran zniszczysz.
To gdzie ty jesteś? Tu się kopiesz, dobra.
Aha, masz, masz te?
A drewno, drewno.
Masz te? Y, wiesz co.
Mieszka mam.
Na łóżko?
E, nie. A to drewno skrzypi, jak je się ścina.
<laughs> Chyba twoje biurko.
A nie, na serio. O, moje biurko jest solidne. Ale i tak będę robił nowe. Tylko materiał będę musiał kupi- kupić. Ja chłopie zrobię taką hacjendę, że... <laughs> że Wałęsa by taką chciał.
Chłopie.
Może byś to oświetlił.
To oświetl. Mi się nie chce. Weź zrób kilo z żelaza.
A ja nie mam... A najpierw je trzeba przepalić.
Rzuciłem ci pochodnie.
Nie rzuciłeś.
Na razie tutaj na mostku.
Może piecyk zrobię.
A ten... Tu masz tego kobla cały czas, czy skrzyni zostawić, nie? Po co zrobi zrobiłeś kwarc kryształ? Ale nie, znalazłeś.
A, kwarc? Znalazłem dlatego, że się zrobi yy, ten...
Quarry?
No, kręciołek. No wiesz to, co się kręci tym patyczkiem.
Będzie... Wiem, żeby... bo to... jest... Długo, długo się to robi, ale się opłaca nawet. Masz jedno żelazo?
Miałem, miałem, miałem drewno przepalić.
No tu nie przepalaj!
Wiem, ja to tylko ten. O.
Tutaj jest, tutaj jest, jest ten. Tutaj są...
Węg, wiem.
Tu jest węgiel, to pójdziesz wykopać. I zniszcz ten uran.
Już tylko się tam da. A czym przepalimy?
E, tam masz e, węgiel. To zrób mostek sobie i wykop.
Cium.
Myślę, że pierwszy...
A to jest węgiel, okej.
A ty gdzie skoczyłeś na dół?
Nie.
Masz fuksa, że włączyłem, że można się tepać. O, żelazo. Przypadkiem znalezione.
Normalnie jak Dawid Kwiatkowski. <laughs> Kto go słucha?
Co?
O, żelazo.
To?
Czekaj, G G.
Wyłącz G G. I nic nie mów. Powiedz, że nagrywasz albo co.
Nie.
Czy ci tam widz napisał, czy nie wiem. Nie!
Tak, widz. Moje kochanie.
Uff. O, mamy tutaj...
Grzyby.
Ty jesteś grzyb.
Luigi!
Ty jesteś grzyb, może chodź tutaj łaskawie.
Ja mówię Luigi, a ty mówisz Mario.
Nie. Chodź tutaj.
Tak. Już, czekaj. Amciu, amciu, jabłuszko. Fuck. Jakie jaja.
Zrób ten kill off. Y, dwa kilofy żelazne. I idziemy.
A czekaj, bo ja tu jeszcze żelazo.
Albo czekaj, nie. Zrób jeszcze jeden piec.
A po co?
A tak.
Na jedzenie.
Nie no, coś innego.
A, będziemy robić w nowym domu przepolarnię. Robimy taki dom jak na singlu, co robiliśmy. Na lanie.
Na tym info?
No.
A ty na to?
LOL! Piec, ej, piec mi się zdublował.
Weszło.
Ej, na serio, mam drugi piec w ręce.
Pokaż go.
No widzisz? Trzymam go w ręce.
Nie, ty nic nie trzymasz.
Aha, spoko, bo miałem baga. <laughs>
<laughs>
O, dwa urany.
No to tu kopię, o. Aha, bo nie ma kilofu. Yy, czekaj, nie rób żelaznych, weźmiemy z tego, z faj, yy, platynówki. A zrób dwa żelazne miecze.
Już pięć żelaza.
Co?
Już pięć żelaza jest.
No to zrób i włóż wszystko do skrzyni.
Spoczko.
To pójdziemy. Kontrolujesz tam czas?
Yy, nie. Właśnie. A, i, i jedna łopata starczy.
Dobra, pierwszy się zrobi. Pierwszy się zrobi trochę dłuższy, o.
Ej, łap.
Czekaj, zaraz. Yy, miecz, okej.
Ja to wkładam wszystko do skrzyni, to co nie.
Daj mi d dwa patyki. Cztery znaczy się.
Cztery patyki to sobie weź zrób, trzymaj.
To weź mi rzuć, bo ja tu robię.
No to czekaj, tu włożę to, co mi niepotrzebne.
Wither, bo. Yy.
O właśnie, jakie mam buty tutaj?
Co?
Mam jakieś buty?
Dobra, chodź.
Rubber boots.
Rzuciłem ci. I chodź.
O, chłopie, można zrobić leather boots.
Najgorzej będzie, bo nie ma pochodni, ale coś. Dla mnie nie tego, że czekaj, do wody skoczyć trzeba. Tu, ej.
O, kilof tu leży jakiś.
Bo ja go wyrzuciłem.
<laughs> Spoko.
Dobra, ej, tam masz wodę.
Już czekaj, tylko tu wykupię ten uran.
Czekaj, to nie się nie expi. Ja zbieram to, co się expi.
Ja zbieram węgiel.
Ja też trochę pozbieram. Ja pamiętam, że jak zawsze kopaliśmy coś, to ja zawsze mam większy level od ciebie.
Hmm.
Ej, zbieraj tin.
No. O, czekaj, tu jest jeszcze jedna jaskinia.
Ta?
No. I obczajam tak, patrzę, patrzę.
Mam platynę.
Ja też tu mam.
No zbroję się zbierze w pierwszym odcinku, wszystko, nie?
O kurde.
A może zrobimy tej serii drugi sezon? Kto wie?
Ups, laga miałem.
Ja nie miałem.
Miałem, bo zabiłem zombiak, e, tego szkieleta.
Ile masz tego? Węgla.
Osiem.
Masz mięsa?
Trzy.
To weź mi rzuć jedno. No szybko.
Nieupieczone.
No to daj, to wystarczy mi. Tylko chodź tu szybko do mnie.
Jestem koło siebie, stary.
To weź mi rzuć.
Łap.
Platynę ominąłeś.
Nie, ja tu się zająłem tą jaskinią, bo...
Już mam jedenaście platyny.
Powiem ci, że ja mam tak, jakby tak zbierać wszystko. O.
Który masz level?
Pierwszy jeszcze.
Ja trzeci.
No, zbierałeś węgiel.
No. Tin?
Zbierajmy wszystko, bo się przyda, nie?
No, tylko że miejsca później nie będzie. Ej, to tin jest? No, tin ore.
Ja tu patrzę.
No, z tego się expi.
Ty, a czy za mnie jest wyjście?
O, mam, y, mam ten. Rubiny.
Ty, wyjście jest.
Najlepiej by było, jakby się zrobiło ten kill of for.
Kup, jaki to... Ej, jaki to kanion, człowieku, masakra.
Czego?
Kanion tu jest. O, i gold.
Ty tutaj zbieraj, a nie żebym ja wszystko zbierał.
Nie, zbieram, zbieram. O, mam rubiny. Będę miał na kilo.
Na start taką jaskinię znaleźć, nie?
No, znaczy... Ja już znalazłem, ale dobra. Się nie czepiam.
To mówię, że znaleźć, a powiedziałem, że ja ją znalazłem?
Nie, tak tak mówię.
No właśnie. Ja już mam tinu dwadzieścia osiem, czyli na jedną zbroję.
O, Edek bez kredek.
Ile masz tinów?
Tinu.
No.
Tin dwadzieścia cztery.
trzydzieści, no już mamy na zbroję.
Tin!
No to jeszcze koper mam czternaście, to ty też coś masz.
To nie będzie. Czekaj.
I w skrzyni jest chyba czternaście.
To się przepali.
Ja zbieram chłopie wszystko.
Ja też, ja najczęściej węgiel.
Bo od węgla się expi, nie? A platyny już nie zbiera.
Nie, najwięcej, najwięcej się expi na Nikolicie.
No, tam to trochę expa wpada.
Cześć.
Ty, po jedzenie będzie trzeba iść, wiesz?
Bo bije Edka.
Ej, po jedzenie pójdziesz?
Czekaj.
Ja tu umrę. Później. Już mi nic nie potrzeba. Ale co to jest? Żeby to nie był ten kryształ jak... Nie, nie.
O, fab, fabki gdzieś słyszę.
Dobra. Można powiedzieć, że ja już, ja już mam na jedną zbroję z platyny. A ty?
Z platyny?
No.
Ja mam dopiero cztery.
Ja mam już dwadzieścia sześć.
LOL!
Co?
Się przestraszyłem. Fapek na mnie spadł z góry i ten się zabił.
Co, spadło?
Fapek.
Masz tego jedzenia czy nie masz? Ej, tepnę się.
Co?
O, lawa była.
Łap tu, ej. Rzuciłem ci.
Wiem.
Łap tu, ej.
Gdzie? O tu.
No wrzuciłem ci.
I tak mi to nie wystarczy. Nie wiem.
O, widzę szaf szafiry widzę.
Właśnie, no to właśnie poszłem to zbierać. Ja mam już trochę szafirów przy sobie. Mam...
O fuck.
Mam dziesięć szafirów. Wpadłeś? O, złoto! Ej! Coś mnie uderzyło.
Nie słyszałeś wybuchu?
A, bo ja mam wyłączone. Mam złoto, ej.
To na pewno jest złota?
Tak, złoto. A nie ten drugi. Trollowy materiał. Czy to diaksy były? Nie, redstone. Platyna. Weź wcin.
Ja tu się boję chodzić, bo wpadnę do lawy.
Fajne, ej, według mnie fajnie, fajne itemki tym na wierzch, którym tekstur paku wyglądają te, który... Ale nie mów, co zrobił. Wiesz, o który chodzi.
No. Tylko... A.
Ty czekasz na niego, ej.
No.
Sobie obczaisz to. Czekaj, bo tu lawa. Ale ja już mam rzeczy sobie. Ale już mam rzeczy. A co to jest? Ty, Nikolit.
No jak zabiję zombiaka, to go chyba zczyści.
Zawsze i wszędzie. Kogo nie będzie. Nikolit, Nikolit. Który masz?
Siódmy.
Dwunasty.
No, bo ja mówię, że się szybko expi na Nikolicie.
Dobra. Czyli y, można powiedzieć, że już jesteśmy bogaci. Mam już prawie na dwie zbroje z platyny. Szafir.
O, galeny mam.
Ta?
Galena or.
Czekaj, bo to może być lawa, to ja tak kopię.
A za to się exp dostaje.
Ja tu szafiry zbieram, mam już dwadzieścia. Nikolit. Mi się zaraz kilo skończy.
Miałem jeszcze trzysta użyć.
Ja mam dwieście dziesięć.
Ja se tu jeszcze pokopię Nikolitu.
Tylko ja mam szesnasty. Będzie później yy, za co miecze enchantować, nie? Co to?
Dzie- dziewiąty poziom za jeden ten.
Znalazłem ten. Yy, yy, Cyna Power Kryształ.
O, to dobrze.
O, dziesiąty poziom.
Ja żelazo zbieram, mam dwadzieścia dwa.
Ja dziewiętnaście.
Wszystkiego mam więcej od ciebie.
A ja mam, e, co mam? E, light blue e, power crystal.
Chłopie, Nikoli zbieram. Mam osiemnaście, dziewiętnaście. A już chyba żelazo, jak widziałem, że platyna. Jeszcze nie to wygrana moja. Ale będziemy mieć rzeczy potem, nie?
Tam.
Tak, pierwszy odcinek rozpoczęcia serii, pierwszy odcinek zakończenia. Lampisz dla żuli. Tak?
No. <laughs> Tak? No. Uff, jaki fuks, człowieku.
Jak, jak już będę miał pełny ekwipunek, to kończę odcinek.
Nie no, chodź jeszcze jeden.
Co będziemy robić? W pierwszym odcinku już do, coś nakopaliśmy. Tylko jeszcze diaksu nie znaleźliśmy. Może zrobię z drugiej skopanie, nie?
Ale możemy zrobić jak się zawsze, nie?
No, można zrobić. Platyna.
I postanowiliśmy z Cedriciem, że w tej serii nie cheatujemy.
A my w jakiśkolwiek cheatujemy? W Minecraft na modach też nie cheatowaliśmy.
Nie, tam
No chyba, że ty.
parę razy cheatowaliśmy, nie?
To ty chyba.
Na przykład jak straciliśmy rzeczy przy kopaniu.
To chyba ty.
O, jesteś niedaleko mnie.
Mam dwudziesty pierwszy. No właśnie widzę cię. Chłopie, ale mam... Ale ja już mam rzeczy, chłopie. Dobry ekwipunek z tego już mam. To się nie expi, to się też nie expi.
O, lapis. Lapis dla Julii. To się przyda.
A do czego to będzie, bo nie pamiętam już.
Landmarki. Quarry.
Na co to...
Uuu, jaki fuks! <laughs> Haha.
Na co to... Na co query komuś, chłopie?
No to żeby nam się nie chciało kopać.
Najgorzej to jak się zginie na serwerze, którym nie ma admina. Nie, i masz y, dwadzieścia diaksów przy sobie. To jest, chłopie, dobre wtedy, nie? Mam jakiś kryształ znowu. Weź to załatwiaj.
Oho, zaczyna się.
Co?
Wariowanie.
Kogo?
Mojego komputera.
Laguje?
Nie, ale chodzi o to, że gościu sami chodzi.
Co chodzi?
No, na serio, chłopie.
Ja, ja już, mie ja już miejsca, chłopie, nie mam.
Wolałbym tu nie wpaść.
Ale ja mam. Gdzie ty jesteś?
O, jesteś koło mnie, koło mnie.
Przerażuję.
Jakbyś tam jest taka dziura, to chodź, bo tutaj jest jeszcze nie zwiedzone.
A, widzę, widzę cię, widzę cię, no.
Pierwszy przeciwnik.
Ja już miałem.
O, ma, je, jest obsydian i jest dużo tego.
O kurde.
Zatkaj tą wodę, co? Mam już, wiesz ile ja mam kryształów, chłopie?
Ale go czasem, człowieku.
Yellow kryształ.
Czekajcie.
Ale...
O, jest żelazo.
Nie złota jaskinia, chłopie.
Ja będę miał zbroję na ten.
Z czego?
Żelaza.
A z platyny nie chcesz?
Nie.
Chyba z plat... Ja z rubin, y, z szafirów, dobra jest?
To szafirów nie da się zrobić, fajnie. <laughs>
Y, ru, ruby.
To się nie da zrobić.
Nie, no to po co ci to kiedyś było?
Na miecze i te. One też są dobre.
A, bo się nie da. O, platyna. Wszyscy platyny są chyba lepsze od żelaza, nie? Co?
Nie wiem. Mi zawsze platyna kojarzy się z bogactwem.
No, mi też tak. Mi się już kończy miejsce. Zaraz kończymy.
Spadłbym, ale dobra.
Ja już sprintować nie mogę.
Ile i czego, co ja miałem zbierać? A, żelazo, trzydzieści pięć.
Yy, ja już, ja już sprintować nie mogę.
To myślę, że będziemy powoli wracać.
To weźcie się wróć, ja tu poszukam jeszcze, bo ja tu w takim stanie nie wrócę. Jeszcze mi jedzenie trzeba będzie dać. A ty ile masz?
Tylko tu wykopy.
Ile masz jedzenia?
Yy, tych se, tak, tak jakby serduszek tego jedzenia?
Serduszek jedzenia.
No tych jedzonek takich. O to ci chodzi?
No.
To ja mam dokładnie cztery i pół. O właśnie, mam do ciebie pytanie. Jak kopałeś żelazo, to ile najwięcej miałeś w jednym miejscu?
Nie pamiętam już.
Ja miałem, jak sobie tak kopałem, nie, na singlu, na modach, yy, znaczy nie na modach, tylko na tym, no, na survivalu na jeden siedem, nie?
No.
To chłopie tak sobie kopałem, kopałem sobie i w jednym miejscu chłopie było dziewiętnaście żelaza.
A jak jesteś hardcore, ej, jesteś hardcore?
I uważam to na... A co?
Zna znajdź y, diaksy na suficie, pamiętasz?
A no, a no, <laughs> to był dobry, dobry. No, bo...
I to nie cheatowane. Mogę wtedy odcinek nagrać.
Będą ja jak...
trzydzieści...
Co?
Mam trzydzieści osiem użyć kilofa.
O właśnie, a tin ile masz? Tinu? O, ja mam tytan!
Stan. Skąd tytan?
No bo kopałem sobie i myślałem, że to tin, a wykopałem tytan.
Ja nie wiem, jak tytan wygląda, czekaj. A ja już, ja już miejsca nie mam niestety.
Tak samo jak...
A to co to jest taki niebieski kamyczek?
Czekaj, już idę do ciebie, zobaczę.
Czekaj, ja ci powiem, jak to się nazywa. Sa... Safirę.
No to szafir.
<laughs> Nie, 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 nie. Uff. Czekaj, yy, tak.
Gdzie ty jesteś?
Idź ty już do domu, chłopie, bo ja tu ginę. Zaraz. Nie, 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 nie. Uff.
A, tu jesteś na dole. Bawisz się z lawą.
To idź już do domu, ej. Czekaj, tepnę się.
No to właśnie...
Tepnę się.
Nie, nie musisz.
Yy, gdzie jesteś?
Tu.
A do domku gdzie jest?
Właśnie szukam drogę do domu. Wiem, że gdzieś kanionem muszę.
Dobra, zakończmy już ten odcinek, bo...
I my wrócimy do domku i...
A więc...
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie siema.
No siemanko.